Cześć kochani, tu SimMess, witam Was ponownie w wyzwaniu klejnotów. Mam nadzieję, że upały nie dają się Wam we znaki za bardzo. <laughs> No, jest strasznie. Komputer mi się przegrzewa, Simsy mi się wyłączają, więc jest zabawnie, jest ciekawie, ale to nic, dajemy radę. Chciałam Wam, moi drodzy, bardzo, bardzo podziękować za wszystkie komentarze i łapki w górę i za subskrypcje nowe, które się ostatnio pojawiły. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie na moim kanale i przy moich filmach. Jak widzicie, nasza Violet ma już tutaj małego bobaska. Tak, mały Moon trochę marudził, ale już jak widać czuje się lepiej. Poszedł spać. Którą mamy godzinę? Ojej, druga w nocy. No dobrze. Kochana, my się teraz dzisiaj będziemy zajmować twoim wyżywieniem. Zjedz proszę cię wiśnie i połóż się spać, bo teraz przy dziecku to będzie ci się ciągle, po prostu będziesz spała wtedy, kiedy będziesz mogła. Wyżywieniem mam na myśli, że musimy zdobyć styl życia miłośnik zdrowej żywności. Ja nie mam pojęcia, czy mi się to uda. Mam nadzieję, że tak. O no właśnie. I cóż cię obudziło? Jesteś po prostu wyspana, czy... Nie, dzidzia, no właśnie. Najadło się, najadło się małe i teraz musi zmienić brudną pieluszkę. Eee, no nic. Eee, zajmijmy się tym i chodźmy spać. Także tak, zajmiemy się dzisiaj, zajmiemy się dzisiaj próbą zdobycia tego stylu życia i wydaje mi się, że zarabianiem pieniędzy, bo no będzie trzeba pomyśleć o nowym domu. Być może spotkamy się z Brantem, być może spotkamy się z Olafem w sumie. Nie wiem. Nie wiem, zobaczymy. Powiem wam, że tak no jest gorąco, więc ja tak trochę usiadłam, nie będąc pewna, co chcę zrobić i co chcę uzyskać, więc ten odcinek może być taki trochę mało konkretny. <laughs> Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Ojej, właśnie sobie... Czekajcie, bo nie wiem, yy, czy pójść z nią do pracy, czy pracować z domu, czy... Dobrze, yy, pracuj z domu, yy, to znaczy pójdziemy do biura, dziecko pójdzie yy, do przedszkola, właściwie do żłobka, ale ja, się właśnie, ja sobie właśnie uświadomiłam, że yy, mam, za, mam zaliczone umiejętności taneczne, a sobie tego wcześniej nie zaznaczyłam. A to już musiało się stać w poprzednim odcinku, tylko ja po prostu nie ogarnęłam. Yy, maksymalnie taniec, kręgle lub fotografa, fotografia mamy, maksymalnie taniec, więc ja sobie zaznaczam, że to nam się udało zrobić. Na końcu oczywiście postaram się, jeśli nie zapomnę, umieścić planszę z naszymi postępami. Yy, powiem wam, że idzie mi całkiem nieźle odpukać.
E, może spróbuję jeszcze kilka takich, wiecie, yy, tych, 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 tych dodatkowych punktów osiągnąć? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Sądzę, że zajmiemy się dzisiaj też trochę Olafem. No ale musimy najpierw pozostać przyjaciółmi z Brantem, bo też nie chciałabym, żeby, wiecie, były jakieś niesnaski. No zobaczymy, zobaczymy. Tak myślę, że sobie dotrwamy dzisiaj do momentu, jak mały Moonrock zostanie toddlerkiem, tak sądzę. A tak, jesteś głodna, to weź sobie jeszcze resztki. Mamy tam jakąś sałatkę, więc wszystko powinno być w porządku. Jak zjesz, kochana, to jeszcze byś tutaj, wiesz co, może zbierz tym razem te owoce, a pozostałe sprzedaj, bo musimy zarabiać, musimy zarabiać. Oj Boże, ale Bobo, przecież, kochany, ja ci zmieniałam pieluszkę jakieś dwie, trzy godziny temu. No nic, dobrze. Zajmijmy się tym. Mały ma chyba y, bardzo szybką przemianę materii. No i świetnie, dzidzia zaopiekowana, a my teraz lecimy do pracy. O, spotkanie klubu Kancelaria rozpoczęto. No proszę, samo się zaczęło, super. Ta gra jednak czasami myśli. Yy, Rubinek zdaje się, Rubinek, tak. Ty mówiłaś, żeby tutaj ten szyld zmienić. Wiecie co, ja to zrobię, bo ja yy, nie będę o tym pamiętać później. Dobra, wiecie co, wrzucę to. No nawet tak korporacyjnie trochę wygląda, więc chyba spoko. Moje wykochane robaczki klubowe. Co wy możecie robić? Co my tu mamy w ogóle dzisiaj do roboty? Spotkaj się z potencjalnym klientem i zbadaj bieżącą sprawę. No świetny plan. Mam nadzieję, że ktoś tu przyjdzie. Puśćmy. O! O, dzień dobry panu. Dobrze, moja droga. Potencjalny klient tu jest, więc proszę cię bardzo. Yy, no może nie grubiańsko, mogłabyś się z nim, niech będzie, przyjaźnie się z nim przywitaj. Yy, co tobie, słoneczko? Wstyd? Czemu? Ale kogo zraniłaś? Ojejku, nie było mnie przy tym. Ja nic nie wiem, ja nie rozumiem. No nic, no pogadajcie sobie tutaj. Wolałabym, żebyście gadali w tym gabinecie, ale już nie będę was zmuszać, bo ostatnio to sobie po prostu spędziłam chyba dwie godziny simowe na zmuszaniu was do gadania w gabinecie. Whatever. Chyba że może jednak mi się to uda. Co? Ojej, a tutaj ktoś... A pan bibliotekarz w swoim kapelutku. Usiądź i rozmawiaj tutaj. O, wspaniale, pan bibliotekarz się wyniósł. Co prawda lepiej by było, gdybyś ty usiadła tu, ale już, już okej, już dobrze, pan bibliotekarz wrócił. Yy, uh-huh. Mówiłam, że tak będzie. Mówiłam, że tak będzie. Dobrze, nieważne. Spotkaj się z klientem. Wszystko jedno, gdzie możecie nawet właśnie rozmawiać, tak jak teraz na korytarzu.
Ja nie mam z tym problemu, przynajmniej tak będę udawać, że nie mam z tym problemu. No i mamy to zaklepane i teraz ty byś musiała sobie popracować tutaj przy komputerku, więc może usiądź sobie tutaj o przy tym komputerku. Zbadaj bieżącą sprawę, czy to możesz tutaj zrobić? A nie, ty musisz nad tym dziwnym czymś tu popracować pewnie. Zbadaj bieżącą sprawę. Dobrze, moja droga. Jestem bardzo ciekawa, co tu porabiają ci nasi koledzy z pracy. Czy oni sobie gdzieś poszli, czy oni coś tu robią? O, jakaś wielka gwiazda tutaj też jest. Um, bo nie widzę ich. Poszli sobie? Ojoj. Przecież my tu mamy rozpoczęte ten, zakończ spotkanie. Hmm. A, tu jesteś, kochana, i działasz na rzecz klubu, widzę, bo granie w szachy nam chyba tak podnosi. Wspaniale, bardzo, bardzo się cieszę. Mogłybyście pogadać, tylko nie wiem, czy jesteście w stanie gadać, jak ty pracujesz. Zobaczymy, chyba nie jesteś, ale zobaczymy. Z tego, co widzę, to jedyną pracowitą simką tutaj, pracującą razem z nami jest Nina. I z Niną się chyba jakoś bliżej zaprzyjaźnimy, tak coś mi się wydaje. Klapu, klapu, klapu w komputer, klapu, klapu. Nie kumam, o co chodzi z tym kapeluszem. Co tobie? O Jezu, więziona w czterech ścianach. No kurczę. Może trzeba się wybrać z tymi naszymi y, kolegami z pracy pod jakiś namiot, do kaskad czy coś. Chyba jest jakieś takie y, w tych dodatkowych zasadach, ale wydaje mi się, że to rodzinnie trzeba by się wybrać. A ja bym się wybrała może właśnie z przyjaciółmi. Zastanowię się nad tym. O, Maciej Bocian, gratulacje nowego członka rodziny. Znaczy, gratuluję z okazji Mania. <laughs> Jezu, jest mi za gorąco, mój mózg nie pracuje. No dobra, no i mamy. Jakim cudem myśmy zarobili teraz y, jakieś pieniądze? Dlaczego my dostaliśmy pieniądze? To z pracy, tak? Dziwne. Wiesz co, zagraj sobie y, z B, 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 B. Graj razem. Może ktoś tu przyjdzie z tobą pograć? Ktoś tu jeszcze jest, o kim nie wiemy, nie pamiętamy, czy coś. Zaraz się przekonamy. Trochę zabawę ci podniesie i zyskamy kilka punktów klubu. A nie, tylko ona, no tak jak mówiłam, tylko ona tutaj z nami pracuje, cała reszta się obija albo chodzi, siedzi na mieście i pije kawę w Starbuniu, Simbuniu. No i nic, posiedzimy sobie tak do czternastej i lecimy do domu. Słuchajcie, mam otwarte okno, więc może być słychać dziwne rzeczy, na przykład psa sąsiadów, który sobie tutaj lubi czasami poszczekać, albo jakiegoś traktora, którego teraz słyszę, nie wiem skąd się tu traktor w środku Warszawy wziął, ale słyszę traktor. Trzaskanie drzwiami i oknami przez sąsiadów. Albo sroki goniące kota. W ogóle umieszczę wam chyba fragment akcji z kotem i srokami, bo to jest niezłe. To jest niezłe, co one tutaj wyprawiają. Jej, dobra, jest czternasta, kończymy tą imprezę, lecimy do domu.
No i jesteśmy w domu. Maleństwo wróciło ze żłobka.
Robinzane.
Zaraz zobaczymy, w jakim stanie wróciło. Nie no, chyba ma się dobrze, ale weź przytul, skoro już, wiesz, no nie widziałaś maleństwa już jakiś czas, więc yy, myślę, że trzeba się przywitać. Potem bardzo bym cię prosiła, żebyś sprzątnęła i myślę, że możesz przez chwileczkę sobie poćwiczyć jogę. Może koncentrowanie energii sobie wykonaj. Nie wiem, co to daje, ale pewnie coś daje.
Agonal.
Jestem ciekawa, jakie nam maleństwo wyskoczy, bo podobno tatuś pod brodą jest strasznie brzydki, tak przynajmniej mówi Mesi. Yy, miałam to sprawdzić, ale a nie wiem, jakoś pewnie sprawdzę, ale później. Myju, myju. Poćwiczymy trochę jogę. Może trzeba by było przybrać naszą y, szalupę, chciałam <laughs> powiedzieć. Naszą przyczepę na to święto, co my tu, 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 tu zaraz będziemy mieć. O, moja droga, masz y, płaskostopie. Ojej, zniknęła budka z żarciem. Jakie to smutne. Ja sobie dzisiaj rano też jogę ćwiczyłam, ale muszę chyba jeszcze powtórzyć przed snem, bo coś mnie kark boli. Która jest godzina? A, jest piętnasta. Mamy wszystko zrobione. Yy, to spotkamy się z ojcem dziecka. O, wiem! Spotkamy się z ojcem dziecka. Zaprosimy go tu. Niech on tu do nas przyjdzie i spędzi z nami trochę czasu. Ale najpierw przerwa na chłodzenie komputera. Yy, co robimy, co robimy? Dzwonimy po naszego ojca, naszego dziecka. Dzwońmy po niego. Gdzież on tutaj jest w naszych miłościach? Tu gdzieś. O Boże! Patrzcie, ile ona ma. <laughs> No powiem ci, moja droga, że no, jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem. Zaproś go, proszę, do spędzania czasu na tej parceli. Jak ci idzie? Ćwiczenie? Całkiem nieźle ci idzie. Dziecko ci pewnie płacze, bo to tu się skupiłaś. No oczywiście, że ci płacze. Już, kochana. Dzwoń po niego, a w międzyczasie jeszcze nakarm, bo w sumie mm, dawno go nie karmiłaś. Możesz go potem przytulić, a potem go pokażemy ojcu. Mam nadzieję, że da się go pokazać. Medytacyjne objawienie. Violet czuje spokój, równowagę. Może powinna z afirmacją zaakceptować, że lubi wewnętrzną harmonię. Tak, nareszcie mi to wyskoczyło. Czekałam, czekałam na ten moment. No już, już, kochanie, już. Już mamusia nakarmi. Już. A zadzwoniłaś do niego? Chyba nie. Chyba, chyba zapomniałaś do niego zadzwonić. Tak mi się wydaje. To jeszcze raz. No i proszę, mamy trzeci poziom umiejętności wychowawczych. Moja droga. Chyba nie miałam jeszcze simki tak rozwiniętej jak ty. Nie no, może miałam, ale po o wiele dłuższym y, czasie <laughs> rozgrywki. O, tak, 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 Olaf, przyjaźnimy się. Fajnie, że dzwonisz. Y, Potem pójdziemy na randkę, jak nas zaprosisz, może tak byłoby miło, ale później.
Alabriv. Yep.
Najpierw muszę z ojcem dziecka pogadać.
Larga Takuni.
No, o idzie już. Boże, jaki on szybki. Wspaniale. E, zaproś go do środka. I może mogłabyś mu dziecko pokazać, czy coś? Sam sobie pójdzie zobaczyć. Pokazuj Brantowi. Pokażesz mu? Czy będzie bug? Bo miałam strasznego buga w Borejkach, nie byłam w stanie mu pokazać. No, chyba właśnie jest za mało miejsca. Wystawimy dziecko na zewnątrz, żeby zaczerpnęło trochę świeżego powietrza. I spróbujemy ojcu pokazać, co, co też spłodził. Jezu, aż jestem ciekawa, co ty tam, Brant, masz pod tą brodą? Już się boję. Ale to specjalnie robią ci z Maxisa. No, zobacz, co spłodziłeś. Mam nadzieję, że będzie do mnie podobny, nie do ciebie. Fajny? <laughs> Ojej, jaka mina tego dzieciaka. Matka, daj mi spać.
Frush.
O. Możesz się poentuzjazmować przyrodą i ja bym chciała, żebyście zostali przyjaciółmi, tylko nie wiem, gdzie to jest. To będzie to?
Uh.
Poproszę o pozostanie przyjaciółmi.
Huh?
Mam nadzieję, że on się nie poczuje urażony.
Roy. Tobano.
O,
Nurchel. Lumbuk Murnawaj.
no dobrze. To chyba nie ma...
Wisu.
Znaczy, nie jest cudownie, o...
Ah, Kelmifla. Beganushia.
No tak. No ale wiesz, no ty masz męża, więc...
Tangubu, Tangubu, Kinkayama.
Więc zostawmy to tak.
Washupaza, Lefko.
Możesz mu opowiedzieć dowcip i o, i o technikach fitnessu pogadajcie.
Franj Bishoshi.
Jesteś głodna, więc może wyciągniemy sobie jakąś sałatkę tutaj stąd i coś zjecie razem. Mam nadzieję, że są tu dwie porcje. Ojej, została tylko jedna, no to niestety, moja droga, musisz przygotować yy, sałatkę. Może owocową tym razem. Mam nadzieję, że sobie nie pójdzie, zanim zdążysz to zrobić.
Plenis Yis.
Zajmij się trochę dzieckiem. Twoje w końcu. O, będzie chciał z nami gadać. No dobrze. Dobrze, Brant. Możemy pogadać. Co ona się tak cieszy? A, na tych samych falach. Fajnie, fajnie.
Orb.
Przyjemna rozmowa i w ogóle.
Nurchel.
A co ty byś w ogóle chciała?
Murna Watch.
Kup przyrząd gimnastyczny, zdobądź następny poziom umiejętności ogrodnictwa <clears throat> i nawieś roślina.
Yidumsa.
Dobrze. Dobrze, zajmiemy się tym.
Zapula, huh?
Oj, brudno.
Boy Shnibara. Abimo Babizu.
Mogłabyś go poprosić o pomoc w sprzątaniu. <laughs> Niech się na coś przyda. I zawołaj na posiłek. Słuchaj, no nie, sorry, ale mam małe dziecko i wiesz, to tak trochę nie teges. Może sobie tutaj usiądźcie, czy coś, będziecie tak stali. Potem cię poproszę, żebyś posprzątała. A żeś mi Mesia tutaj zadała, kurczę! Teraz się będę zastanawiać.
Moglibyście porozmawiać o przyszłości waszego dziecka. Na razie się poentuzjazmuj. Co ty robisz? Czemu tak łazisz? Aha, teraz usiądziesz tutaj. Bez sensu! Bez sensu. Co to za kreska? Jezu, jak ona mnie denerwuje. Nie wiem, dlaczego ona tu jest. Widzicie? Tu. Tu. I nie wiem, co to. I nie wiem, dlaczego to tu jest. Ojej, a czemu ty jesteś? A, wściekłe sprzątanie?
Yo.
<laughs> Śmieszne to jest. Nie wiem skąd, nie wiem, dlaczego oni tak ciągle się wściekają o to sprzątanie.
Chaba Kiss Wisp.
No, możesz mu wyjawić wielki sekret, tak, to twoje dziecko, chociaż to wcale nie jest sekret.
Ivanina. Swap.
No i wiesz co, wyślij go do domu, niech już sobie idzie, bo w sumie robi się późno, a ty sobie skorzystaj z toalety.
Sine Pafarble.
I ty masz w ogóle do zdania egzamin. Prawnicza, weź udział w zeznaniach, poproszę o rozpatrzenie, przystąp do egzaminu prawniczego. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś to teraz robiła, ale, ale czemu nie? No właśnie tak, też myślę, że musisz już iść. Widzicie tą kreskę? Aha, bo ty musisz pójść gdzieś. Myślałam, że na komputerze będziesz go zdawać online. Oj, i Moon został wysłany do żłobka. Został wysłany do żłobka, ale on tu jest. Leży tu. Dziecko jest w żłobku i w domu jednocześnie. Simy. Ty poszłaś na ten egzamin? Już wróciłaś? O co chodzi? Poszłaś i zdałaś. I, i... O Jezu. Simy. Dobra. Ojej, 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 zmień brudną pieluszkę i rób głupie miny i podrzucaj i coś jeszcze. O, Moon ma wkrótce urodziny. Czy to znaczy, że go mogę już postarzyć? Czy on będzie miał... Czekajcie. A, wkrótce, czyli jutro. Dobra, czyli jutro go postarzymy. Dobra, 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 spoko, spoko, spoko. Ale nie płacz, bąbelku. Porozmawiaj z nim. Popodrzucaj go.
Oh, shishi dog.
Uciszaj. Która jest godzina? Pierwsza w nocy, śpi.
Rebel. In
I mamy czwarty poziom umiejętności wychowawczych. No, jestem pod wrażeniem, naprawdę. Kurczę! A bo ty jesteś nocnym markiem i dlatego tak ci szybko rośnie. A poza tym to jest mały dom i dlatego tak ci szybko rośnie. A, to ja jednak jestem sprytna. To ty będziesz ćwiczyć jogę wieczorami, bo ja bez sensu z nią rano ćwiczę tę jogę. Boże, co za marudne dziecko! Kurczę, żeby ci rozrywki jakoś ten, trzeba jakiegoś chłopa zaprosić. <laughs> Żeby się trochę rozerwać. Nie wiem, czy ty coś w ogóle y, masz jeszcze dzisiaj do zrobienia, oprócz tego, że dziecko musimy postarzyć, zasiej coś trzy razy, odchwaszczaj lub podlewaj. Y, zgubiłam mój, moją listę rzeczy do zrobienia, więc nic już dzisiaj chyba nie osiągniemy. Y, no tak. A, czekajcie, wiem co osiągniemy. Chyba że jest dzisiaj jakieś święto. Mhm, zimowa fiesta. Mm, nie będzie awansu. A czy możemy wygrzebać tutaj jeszcze? O, poszperaj w poszukiwaniu zimowych dekoracji. Może znajdziesz coś jeszcze fajnego. Gdzie ty w ogóle poszłaś?
Boże, te simy po prostu... One mają wyłączoną wolną wolę, a robią co chcą. Tośka na przykład. A! Jeżeli nie widzieliście ostatniego odcinka Borejków, to, to zależy, czy macie mocne, czy słabe nerwy. Jak macie mocne nerwy, to polecam. Jak macie słabe nerwy, to no, trzymajcie się z daleka. O, gdzie my to położymy i co my z tym zrobimy? Przyrządź wystawny posiłek, ale mm, wszystko jest niewegetariańskie. No nie, jak to nie ma kuchenki? Jak to nie ma dostępnej kuchenki? Przecież jest kuchenka, o co chodzi? A nie, bo ona nie ma, okej, dobra, dobra. A właśnie, może trzeba by jej było kupić, ale nie, to w nowym mieszkaniu. Postawimy tutaj, słuchajcie, jakiś stosik prezentów. Weź tutaj, o proszę, dodaj prezent i dokończ jeść tą sałatkę owocową. No i tak sobie myślę, że w związku z czym, że nie idziemy do pracy, no trudno, to kogoś zaprosimy. O, Brent idzie, super. O, Brent się zajmuje maluszkiem. Jakaś mucha mnie zaatakowała, fu. Ojej, a co tu się stanęło? Brent, co się stanęło? Co to było? O, patrzcie, tylko faceci się tutaj dziećmi interesują. No mógłbyś go nakarmić, bo pewnie jest głodny. Czy ty skończyłaś, moja droga, wreszcie to przygotowywać? Czy będziesz tutaj tak po prostu stała i gadała? Będziesz stała i gadała, no tak. O, dobrze jest czasem gości zaprosić, to nam śmieci wyniosą. Super. O, no ciocia. Ciocia przyszła i się trochę zajmie tutaj małym. No, ale nikt, nikt go nie nakarmi, nikt nie wpadnie na to, że dziecko chce jeść. Zbyt skomplikowane dla simów. Moja droga, gotuj szybciej! Nie gadaj. Ja wiem, ja wiem, że Olaf jest niezły, że jest z niego całkiem niezłe ciacho. Wiem. Idź, zajmij się dzieckiem. Dziecko płaka. Aha. Aha, okej. Wszyscy się zajmują dzieckiem, ale ty nie możesz, bo wszyscy się zajmują dzieckiem. No tak, wszystko, po prostu wszystko jest jasne. Ja przestawię dziecko, bo zebraliśmy się tutaj wszyscy, proszę bardzo, podejdź tu razem. Zebraliśmy się tu wszyscy, żeby to małe wyjąć z kołyski. Postarz, bo dzisiaj ma urodziny. Czekajcie, czekajcie, żeby nie był. A nie, on ma jutro. To nie postarzaj. Kurde, myślałam, że to już dzisiaj. Zaraz ktoś tu przyjdzie i ten, i ci dziecko zabiorą. A tak się staraliśmy ciężko o to dziecko. Nie, i jeszcze pieluszka. Boże, ile to jest roboty przy takim czymś. Olaf, pohuśtaj. No dalej, pohuśtaj. Tylko tak wiesz, na podbitkę. Porządnie. <laughs> Dobra, wiecie co? Zaprosimy ich na posiłek.
Skoro już tu do nas przyszli. Weź porcję razem. Nie. Nie weź porcję razem, tylko zawołaj na wystawny posiłek. O. No, mieliście wyrzucić. Jezu, co tu się... Co wy robicie? Co tu się od Janie Pawliło? Czemu ja muszę po was sprzątać? Halo! Wszyscy się zebrali tu w tych krzakach. I co? <gasps> O ty! No, podnieś tego kosza. Co za niegrzeczni goście. Czekaj, trzeba zbesztać tą. Nie powinna dostać prezentu. Weź jej powiedz, nie wiem. A dokuczaj jej figlarnie, o. Czy ty miałeś urodziny i się postarzałeś? Bo tak coś staro wyglądasz. Żartuj o dawnych czasach, o. Czekajcie, zaraz sprawdzę. No dorosły, tak, postara, postarzał się chłopak. Otwórz prezenty z... No właśnie. A czemu tylko z nimi mogę? Co dostałaś? Znowu zen, mata do jogi. O, dziękuję, już jedną mam, ale w sumie to nawet bardzo miłe. Dziękuję, Bran, za posprzątanie, ale tu są jeszcze trzy talerze. Inne. O, znowu otwieracie prezenty? Wszystkie prezenty mi otworzyliście. Oj, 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 ale ona się na ciebie obraziła za te żarty. Pech, pech to pech, no tak się zdarza. O, przepraszam. Jezu, tak! Olaf, tak! Oczywiście, że tak! Zastanawiałam się, co zrobimy. Co zrobimy? No. <laughs> Ojejku, jejku, i to jeszcze gdzie żeś nas na tą randkę wyciągnął? No, wręcz mu prezent. Ojejku, ależ zimno. A co mu wręczymy? Może fajerwerki mu wręczmy. O, taki chyba fajny prezent. Wydaje mi się, że powinien mu się spodobać. Teraz zobaczymy, co powie. Prezent idealny, widzisz, Olaf? Ja to jednak cię znam. Bądźmy trochę romantyczni. Pocałuj pod jemiołą, tak. To tak akurat na dzisiaj. Mógłbyś dać jej jakiś prezent. O, jak słodko. O, ta randka jest coraz lepsza, no. Pierwszy pocałunek. I zaraz zrobimy barabara w obserwatorium i będzie drugie bobo. Jesteście uroczy. Ojej, papcio Mróz. Przyjazne powitanie, chodźcie, chodźcie. Właśnie straciłam zainteresowanie Olafem. Olaf, chodź, tam jest papcio Mróz. Da nam prezenty. Dzień dobry. Pochwal wygląd, że ma fajną katankę i poproś go o prezent. Możesz to zrobić? No, y, przepraszam. Przepraszam, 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 ale jejku. Ale jej, o, czy ty, czy ty flirtowałaś z tym? O, dziękuję. O to mnie się rozchodziło właśnie. Tak, tradycja ukończona. Dostałam prezent od papcia Mroza i mam świetną reputację. Mogę teraz sobie tutaj, o, usiąść razem z tobą, tak. I jestem na randce z tobą. Śmierdzę, co prawda, ale Jakoś to przeżyjesz. Ojejku, no i coś tu już się psuje. Papcio, idź sobie, co? Bo nam randkę psujesz. Moje wykurczaczki urocze. Szepcz słodkie słówka. Bara bara z simem o imieniu Olaf. Zobaczymy, co on na to powie. Będzie trochę zniesmaczony, bo ty śmierdzisz. A może on to lubi, jak Napoleon. <laughs> Tak, właśnie tak. Śmierdzę. <laughs> Nie, chyba nie. A chyba jednak trochę za bardzo śmierdzisz. Ojo, jak mi przykro. Weź, umyj ręce, umyj zęby, umyj ręce, umyj zęby i tak do skutku. No, randka nam się zaraz skończy, więc chyba nic z tego nie będzie. Musiałaś się ześmierdnąć akurat teraz. Kurde, nie zdążyłam. Stój, gdzie idziesz? Ja cię tak łatwo nie wypuszczę. Już tak bardzo nie śmierdzę. Co z tego, że randka się skończyła? Zdaje się, że mam ustawione piętnaście procent szans na ciążę w przypadku yy, takiego barabara z ryzykiem. A piętnaście procent to w tej sytuacji całkiem sporo. <laughs> Jezu, jeszcze w dodatku jestem zmęczona. Zanim dojdziecie do tego obserwatorium, to znowu się ześmierdniesz. Icha. Widzę gwiazdy. Uhuhu, uhu. I odkryliśmy nową planetoidę. Jak tam? Jak było? Chyba całkiem nieźle. Spora satysfakcja. Sukces na randce. Okej, dobra, wracamy do domu. Ciekawe, jak on się czuje. Moon ma urodziny! Jej! To wracamy do domu, postarzamy dziecko. A potem idziemy spać. Kto powiedział, że nie można zrobić urodzin o pierwszej trzydzieści pięć w nocy? I robimy losowanko. Aniołek! O Boże, a co to za bubulka? Uwaga, ciekawy kolor oczu. No, no, no. Ciekawe, co z ciebie wyrośnie. Kolor skóry masz bardziej chyba bliżej ci do mamy. Znaczy chyba, na pewno bliżej ci do mamy. No, ale nos to masz ciekawy, nie powiem. No dobra, przebiorę go i wracam do Was. No dobrze, no i tak się prezentuje nasze małe nobu. Jezu, ale dziwny kolor oczu dostałeś. Czekajcie, bo ja oczywiście jeszcze oczko, ocze, oczaczów, okaków, oków. Jezu, wiem, dlaczego masz taki dziwny kolor oczu. No przecież to po mamusi. No, no tak, no dobra. Znaczy mamusia ma fioletowe, ale a tatuś nie wiem jakie i to wyszło takie coś dziwnego. No ale dobra, okej. Czekajcie, bo jeszcze mu właśnie te oczka pozmieniam. Zaraz mogę wam pokazać stroje ubranka. To jest jego strój codzienny, ma tylko jeden. To jest jego strój oficjalny, do spania, na imprezę, do pływania. Może się basenu kiedyś dorobimy. Ba, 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 ba. Co to jest, co to jest, co to jest? Aha, na gorącą pogodę i na zimną pogodę i muszę wybudować park z miejscem dla dzieci, żeby Violet mogła sobie z małym tam skoczyć. Dobrze, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dziękuję wszystkim, którzy oglądali i zapraszam Was do komentowania, lajkowania i do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was również do oglądania mojej drugiej serii na kanale, czyli Dziesięcioleci z Borejkami. Dzieje się tam, oj się dzieje, a ja nie mogę spać przez nich. A poza tym życzę Wam miłego simowania, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!